Prezentuję gołąbka o numerze czterdzieści siedem osiemdziesiąt dziewięć. Jest to nakrapiany samczyk, który wywodzi się z gołębi Hardy Krugela. Black, Black Shadow, Black, Black Diamond, także rewelacyjne gołębie. O, taki nawet dosyć potężny samiec. Ma jeszcze dwa, cztery, sześć piór do spierzenia. Od strony, strony matki ten gołąb wywodzi się z gołębi Kopmana. Także tu mamy Hardy Kruger i Kopman. No, bardzo, bardzo naprawdę fajny gołąb, bardzo dobrze zbudowany. Na pewno ktoś będzie miał pociechę, także tutaj jeszcze raz powiem, no, gorąco polecam te gołębie, bo to są gołębie, które, które latają na moim gołębniku, czyli z rodzeństwo i, i potomkowie tych gołębi super się sprawdzają w hodowli, <clears throat> właśnie na mo-, na, w mojej hodowli. Także tutaj jest ostatni gołąb z, z hodowli Dietermeiera, przeznaczony dla e, mojej córki Anny. Polecam.